Lepiej nie mówić.
Małgorzata Bugaj, kolejny odcinek mojego podcastu. Ja sobie takie momenty i chwile zapisuję, bo to nie są zwykłe chwile, że z, ze wzgórza wawelskiego do podziemi zeszli <laughs> Marta Golik- Gryglas i Rafał Ochęduszko, Zamek Królewski na Wawelu, u mnie w podcaście. Cześć, witam, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
No to od sasa do lasa zaczniemy.
A czy od sasa do sasa chyba bardziej, bo na, na sasie się zaczęło, na sasie się skończyło tak naprawdę, jeżeli chodzi o naszą wystawę, bo to chyba jest powód naszego spotkania.
O, to jest dobre. Tak jest, ale jeszcze ten powód nieodkryty, jak będziecie chcieli, bo mnie to bardzo ciekawi. Jak już was mam, to chcę wiedzieć więcej. Jak jesteście w liceum, w czwartej klasie, to już wiecie, to już tak, bo chcę wiedzieć, czy już wtedy wiecie, co będziecie studiować i czy w waszych planach, marzeniach jest praca na Zamku Królewskim na Wawelu, czy to w ogóle nie.
Wow, sięgamy głęboko. Że zrobimy... Mhm.
W mojej czwartej klasie, a właściwie w piątej, bo byłam w pięcioletnim liceum, <laughs> to rzeczywiście byłam pewna, że historia sztuki i byłam pewna, że w Krakowie. Ja nie pochodzę z Krakowa, uczyłam się w Puławach i właściwie nie brałam pod uwagę żadnej innej opcji. Bliżej był Lublin, Warszawa, ale ja po prostu wiedziałam, że to musi być Kraków i historia sztuki. Zdecydowanie to była moja taka pasja, która gdzieś się tam narodziła w połowie liceum. Do końca się nie zastanawiałam, co będę robiła po studiach, ale wiedziałam, co chcę studiować i to właściwie był jedyny kierunek, na jaki zdawałam.
No ja jestem z Krakowa, więc jakby kwestia jakby miejsca, gdzie studiuję, była może troszeczkę zdeterminowana przez to. Znaczy oczywiście wiadomo, że, że, że teraz też patrząc z perspektywy czasu, no troszeczkę się to wszystko otwiera, prawda? I można było, można było, będąc w tej czwartej klasie, na przykład myśleć o tym czy o innym miejscu, natomiast jakby Kraków był dosyć oczywisty dla mnie. Czy historia sztuki? Właściwie też, właściwie też. To znaczy ja po prostu w liceum startowałem kilkukrotnie i, i z jakimś tam ostatecznie sukcesem w tak zwanej olimpiadzie z historii sztuki, także to mi zapewniło indeks już w trzeciej klasie.
Wow.
E, Natomiast no, przez moment miałem jeszcze taki pomysł, żeby może spróbować swoich sił z Akademią Sztuk Pięknych, ale skończyło się na historii sztuki. Myślę, że bardzo dobrze, bo potem już nawet nie, nie wracałem do tego pomysłu, tylko już zostałem przy tym, przy tym studiowaniu właśnie historii sztuki.
A jeszcze mnie ciekawi, jak Marta powiedziałaś, że to się tam gdzieś zrodziło w połowie liceum, to czy to był wpływ jakiegoś nauczyciela, nauczycielki?
To znaczy, może nie nauczyciela ze szkoły, bardziej to były takie Zajęcia, na które troszeczkę przypadkowo trafiłam, idąc na wystawę po prostu grafiki, która była tam w miejscowej takiej galerii, w miejscowej B W A. Znaczy rzeczywiście chyba jakoś zawsze mnie ta sztuka jakoś tam pociągała, że w ogóle się wybrałam na, na wystawę. I tam rzeczywiście w kąciku była taka grupa, która się przygotowywała do matury z historii sztuki i chyba właśnie na studia. Ja tak podsłuchałam i pani nam zaproponowała, ja byłam z koleżanką, że możemy się przysiąść, bo rzeczywiście była słaba frekwencja na tych zajęciach. No i ja po prostu, to pamiętam, były zajęcia o malarstwie włoskim szesnastowiecznym, więc taki po prostu no, <laughs> złoty okres. Rzeczywiście ta pani bardzo, w bardzo interesujący sposób prowadziła te zajęcia. Miała mnóstwo albumów, które po prostu kartkowała i szukała różnych reprodukcji. No i zaczęłam chodzić na te zajęcia już regularnie, no i tak to się właściwie zaczęło i wsiąkłam zupełnie.
I teraz ja do tej wystawy dojdę spokojnie, tylko teraz jestem ciekawa, bo to chcę was umieścić już na tym Wawelu, ale zanim was umieszczę, to jaką, jakie specjalizacje wybraliście na studiach?
To znaczy na studiach historii sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim, przynajmniej w tych czasach, kiedy my studiowaliśmy, wybierało się właściwie seminarium związane z jakimś okresem, prawda, w historii sztuki. Moim seminarium to było seminarium nowożytne i pisałam właśnie pracę u profesora Jana Ostrowskiego o ornamentyce, właściwie manierystycznej.
No ja trochę inną ścieżkę obrałem, bo e, no tak jak Marta mówi, nie, nie mieliśmy specjalizacji w znaczeniu, nie wiem, muzealniczej, konserwatorskiej, tego typu rzeczy, tylko rzeczywiście ten tok studiów polegał mniej więcej na tym, że poza wykładami monograficznymi był ten system seminariów, gdzie nas po prostu stopniowo, że tak powiem, kierunkowano w stronę jakiejś konkretnej epoki. No i ja wtedy wybrałem sztukę nowoczesną. Także ja pisałem pracę magisterską z architektury modernistycznej, zresztą potem pracę doktorską również. Także, także w ten sposób były ulokowane moje początki.
A jak to wygląda później? Idziecie sobie na Zamek Królewski i mówicie hello, to ja chcę pracę, jestem świetna, jestem świetny. Bo też mnie ciekawi, ja całe swoje życie powtarzam, że nie wierzę w przypadki. Od pewnego momentu. Marta, już tu użyłaś dzisiaj takiego słowa, przypadek, nie? Jak tam trafiłaś do tej grupy. Ja nie wierzę w przypadki, więc jestem ciekawa, czy to była wasza pierwsza praca, czy to było jakieś takie spełnienie marzeń. Jak trafiliście na ten Wawel? No bo o takim miejscu chyba każdy historyk sztuki marzy.
Znaczy w moim przypadku to był właściwie taki staż absolwencki, który, na który się zgłosiłam właśnie do, do dyrekcji zamku. No rzeczywiście mieliśmy troszkę może ułatwione dojście, to może złe słowo, ale rzeczywiście kontakt z tą instytucją miał instytut przez, chociażby przez wykładowców, profesorów właśnie, którzy wykładali historię sztuki, którzy pracowali na zamku, więc myśmy na przykład mieli różne zajęcia w zamku o malarstwie włoskim, między innymi z kolekcji Lanckorońskiej, więc, więc, więc jakoś ta instytucja była taka wtedy jakoś dostępna dla nas. I rzeczywiście ja w-, zaproponowałam, czy, czy mogę tam odbyć staż absolwencki, taki z urzędu pracy, na który każdy może po prostu się zgłosić. To się udało, trafiłam do działu dokumentacji fotograficznej. Ten staż trwał pół roku. No i rzeczywiście po tym stażu dostałam propozycję najpierw jakieś umowy zlecenia, w dzieło, to, to, to oczywiście trwało, no ale ostatecznie zostałam na Wawelu, więc rzeczywiście mogę powiedzieć, że to jest moje pierwsze miejsce pracy.
No ja tego nie mogę powiedzieć. <laughs> Znaczy ja rzeczywiście po, po, po studiach magisterskich jeszcze przez długi czas byłem związany z uniwersytetem. E, najpierw przez studia doktoranckie, a potem przez e, całą tam grupę projektów. Przede wszystkim jeden taki wieloletni projekt inwentaryzacji witraży na terenie tutaj południowo-wschodniej Polski, na terenie metropolii krakowskiej i przemyskiej. Także zajmowałem się też bardzo dużo właśnie inwentaryzacją taką terenową zabytków, jeżdżąc od miejscowości do miejscowości i robiąc dokumentację poszczególnych kościołów, poszczególnych witraży, przede wszystkim w tych kościołach, i to rzeczywiście było dobrych parę lat. Natomiast no, system grantowy ma to do siebie, że pewne granty się zaczynają, potem się kończą, potem mogą się, że tak powiem, kontynuować. I tak się złożyło, że w momencie, kiedy właśnie ten duży projekt się kończył, okazało się, że jest konkurs na Wawelu, w sensie konkurs po prostu, tak, no konkurs właściwie można powiedzieć, że, że zwolniło się jedno miejsce pracy, no bo to też wiadomo, że instytucja ma ograniczoną liczbę etatów, to nie jest takie, takie proste, żeby, żeby, żeby się, że tak powiem, zawsze znaleźć w tym czasie i w tym miejscu, żeby tą konkretną pracę, pracę podjąć. No i wtedy się udało rzeczywiście zdobyć ten, ten etat. Oczywiście na początku umowa próbna i tak dalej, i tak dalej. W sumie zaczynałem w tym samym dziale co, co Marta, czyli też w dziale dokumentacji fotograficznej, co jest z jednej strony było dla mnie dosyć naturalne, no bo jakby zajmując się dokumentacją fotograficzną zabytków terenowych, więc było mi się stosunkowo łatwo odnaleźć na Wawelu jakby w tym dziale. Z drugiej strony to jest świetny dział, żeby rozpocząć swoją przygodę, no bo poznaje się właściwie całą kolekcję. To, że w tym momencie jesteśmy przypisani do jakiegoś tam, powiedzmy, wycinka tejże kolekcji, którą powinniśmy się opiekować, złotnictwa, militariów, malarstwa, jest ileś tych opcji, no to jakby w tym dziale dokumentacji ma się taką panoramę, że tak na zasadzie poznania instytucji to jest świetny dział, żeby, żeby rozpocząć swoją przygodę.
Mm. Ja też myślę, że to jest taka ważna rzecz, jak słuchają nas teraz ci, którzy myślą, że nie ma pracy po historii sztuki, że to wcale nie jest taka różowa droga, nie trzeba było przejść.
Znaczy wymaga na pewno dużej determinacji, bo to No powiedzmy sobie szczerze, znaczy wiadomo, no, rynek pracy jest trudny, ale też oczywiście nie jest tak, że go nie ma.
Tak.
To też trzeba sobie też jasno odpowiedzieć, że to też nie jest prawdą, że nie ma tej pracy po historii sztuki, ale żeby pracować w zawodzie, to trzeba troszeczkę z siebie dać, trzeba się trochę temu poświęcić, bo po pierwsze studia wbrew pozorom nie są łatwe, bo to nie jest tylko oglądanie pięknych obrazków, tylko rzeczywiście, żeby być w miarę dobrym historykiem sztuki, to trzeba troszeczkę determinacji, sił, troszkę <laughs> talentu, wszystkiego po trochu tak naprawdę.
Mhm.
No i dużo pracy. No i potem trzeba rzeczywiście też trochę temu szczęściu pomóc i wykorzystywać te szanse, które się wytwarzają.
Tu się wytworzyła wspaniała szansa, do której ja cały czas zmierzam, słuchajcie, ale powoli, bo mnie jeszcze ciekawi, jak już jesteście zatrudnieni w tym dziale dokumentacji fotograficznej, to czy później to wygląda tak, że możecie sobie wybrać, czym się chcecie zająć, czy jednak na przykład zwalnia się miejsce w takim dziale, no to idziesz tu i niekoniecznie cię to interesuje, ale tam jest miejsce, no i to się staje jakby twoją drogą. Jak to było u ciebie, Marta? Powiedz, w jakim dziale teraz jesteś.
Znaczy oboje jesteśmy właściwie w dziale zbiorów, bo taki jest podział, ale są jakby poszczególne kolekcje. Jestem w kolekcji złotnictwa. To znaczy to te, te działy właśnie zbiorów to są bardzo nieliczne działy. To są zazwyczaj jedno-, dwuosobowe działy.
Znaczy, to jest paręnaście osób na całą instytucję.
Więc tak.
Tak naprawdę w muzeum pracuje kilkaset osób, a nas jest rzeczywiście no, niewielki procencik tego wszystkiego.
Więc tak naprawdę ten etat w dziale zbiorów bardzo rzadko się zwalnia i tak naprawdę mm, mamy wielu kolegów po historii sztuki, którzy nie pracują w dziale zbiorów, prawda, tylko pracują w dziale edukacji. No też się zajmują, też mogą realizować i wykorzystują oczywiście tą swoją wiedzę ze studiów i, i, i różne inne umiejętności, ale to są właśnie takie działy, które nie do końca mają na przykład do czynienia stricte z, z opracowywaniem obiektów, prawda, o tym, o czym pewnie większość jednak nas marzy, kończąc
Ale też się świetnie mogą realizować. To nie jest...
No właśnie tak pomyślałam, że w takim razie, skoro tam tyle osób pracuje, to trochę wam zazdroszczą, trochę jesteście
studia.
Hmm, nie.
lepsi.
Nie, nie, myślę, że, że, że to tak nie jest, bo też to jest też praca w dużej mierze skupiona na takiej pracy naukowej własnej, prawda, w bibliotekach, w archiwach. Niektórym osobom jednak bardziej odpowiada taka praca z ludźmi, prawda, właśnie, nie wiem, czy oprowadzanie po wystawach, czy, czy, czy właśnie prowadzenie zajęć różnych edukacyjnych, czy w ogóle opracowywanie na przykład lekcji. To też, też wymaga bardzo dużej wiedzy, takiej połączonej z pewnymi umiejętnościami takimi pedagogicznymi, więc myślę, że, że to po prostu jest inna praca. No, moim marzeniem oczywiście było praca, była praca w, w dziale zbiorów, ale tak jak mówię, no, trzeba czasami na to troszeczkę poczekać i gdy się zwalnia jakieś miejsce właśnie w którejś kolekcji, to, to oczywiście jest to jakaś szansa. Dostajemy często po prostu na przykład propozycję przejścia do jakiegoś działu, ale no może na przykład nie być czyimś marzeniem opracowywanie właśnie na przykład złotnictwa, tak jak w moim przypadku. Więc, więc trzeba się troszeczkę określić, czy, czy to cię interesuje i czy chcesz się rzeczywiście tym zająć.
Ja dostałam właśnie taką propozycję, która mi bardzo odpowiadała, bo rzeczywiście w przypadku zajmowania się rzemiosłem bardzo się przydaje też ta wiedza właśnie o ornamentyce, o tym, czym się troszeczkę zajmowałam właśnie w czasie pisania pracy magisterskiej, więc u mnie, że tak powiem, to był trafiony, trafiony, trafiona propozycja i, i jestem zadowolona z tego wyboru.
Znaczy, no ja oczywiście też jestem bardzo zadowolony, to nie <laughs> będę ukrywał. Natomiast tak się zastanawiałem, słuchając ciebie, Marto, i też, też zastanawiając się nad tym pytaniem, no bo tutaj jakby jest kwestia jakby dwóch rzeczy, bo z jednej strony, z jednej strony mamy taką tendencję do takiego e, trochę, może nie szufladkowania siebie, ale specjalizowania się w pewnej wąskiej dziedzinie i potem czasem, czasem jest pytanie, na przykład, no nie wiem, czy, czy, czy osoba, która wybierała pewne seminaria na studiach i potem ostatecznie pisała konkretną pracę magisterską z jakiegoś tam wąskiego zagadnienia, bo zazwyczaj to są wąskie zagadnienia, no to jest pytanie potem do tej osoby, czy ona wyjdzie poza ten temat, który sobie zadała, nie wiem, poświęciła się na studiach magisterskich, nie wiem, twórczości, nie wiem, Mehoffera, Wyspiańskiego, Witkacego, kogokolwiek tak naprawdę, albo jakiegoś artysty dawnego. I czy będzie chciała, że tak powiem, spojrzeć szerzej, czy będzie miała też taką możliwość tak naprawdę spojrzenia szerzej na tą całą historię sztuki, czy też będzie dalej ciągnąć jakby ten i będzie mieć możliwość ciągnięcia jakby tego jednego kierunku. No bo są osoby, które na przykład, nie wiem, kierują się dosyć szybko na przykład na seminaria ze sztuki najnowszej i potem po studiach właściwie szukają swojego miejsca głównie w miejscach związanych z kulturą, sztuką współczesną, z różnymi galeriami na przykład, no i jakby pozostają jakby w tym kierunku, ale są też jakby tacy historycy sztuki, no, znamy takich z historii, bardzo szeroko patrzący, ale też właśnie wydaje mi się, że, że, że dużo, dużo muzealników też właśnie ma, że tak powiem, coś takiego w sobie, że muszą w pewnym momencie spojrzeć troszeczkę szerzej, że okej, jesteśmy, tak jak ty, Marto, czy ja na przykład jestem w tym momencie w dziale militariów, ty jesteś w dziale złotnictwa, no ale właściwie nie ma to specjalnie aż takiego znaczenia, czy w danym dniu będziemy się zajmować jakimś obiektem szesnastowiecznym czy osiemnastowiecznym, one wszystkie są w naszej kolekcji, prawda? Więc jakby tutaj ten, ta perspektywa się troszeczkę zmienia po prostu już tej pracy takiej zawodowej i, i to jest kwestia pytania do nas, czy jesteśmy na tyle otwarci, że będziemy, że tak powiem, na tyle szeroko patrzeć, czy też, czy też nie, no bo rzeczywiście jakby się ktoś mnie zapytał na przykład na studiach, czy ja będę pracował w dziale militariów, mogłoby mi to nie przyjść do głowy. Ale tak się złożyło, że stworzyła się taka szansa, no i jakby się na to zdecydowałem i wydaje mi się, że się w tym bardzo dobrze odnajduję. Także, także to jest kwestia tego właśnie takiego, no właśnie pytanie, czy, czy, czy liczymy tylko na tą naszą jedną wąską ścieżkę zawodową, którą gdzieś tam sobie obraliśmy na studiach, czy tak wykorzystujemy szanse, które nam po prostu, że tak powiem,
Pewno.